Po pierwsze zakłada e, ustalenie cen urzędowych za bilety miesięczne na poziomie pięćdziesięciu złotych. E, pamiętam tą uchwałę e, z dwa tysiące jedenastego roku. E, od tamtego czasu specjalnie sprawdziłem w kasie P K S i co się okazuje? Od ponad trzech lat nie sprzedano ani jednego biletu miesięcznego. Więc ten zapis, mówiąc wprost, jest po prostu martwy. Pierwsza, pierwsza ułomność w mojej ocenie tej uchwały. E, teraz kwestia biletu normalnego na poziomie złoty czterdzieści. Zapoznałem się bardzo szczegółowo ze specyfikacją e, do przetargu na, na komunikację miejską i co się okazuje? E, liczba osób zakładanych, biorących, e, korzystających z komunikacji w ciągu roku to jest trzydzieści tysięcy osób w Nowogardzie, trzydzieści tysięcy przejazdów. Razy złoty czterdzieści to jest kwota, szanowni państwo radni, czterdzieści dwa tysiące złotych. Bardzo prosty przelicznik. Pytanie, czy gminy Nowogard nie stać jest na taki wydatek, skoro stać nas na takie wydatki, o których mówił pan Bielida, typu dożynki za ponad sto tysięcy złotych. Eee, Na wstępie powiedziałem również, że w mojej ocenie projekt tej uchwały jest archaiczny, ponieważ inne samorządy już dawno poszły do przodu i wprowadziły bezpłatną komunikację. Daleko nie trzeba patrzeć, sąsiedni Goleniów przyjął uchwałę o bezpłatnej komunikacji. Podobnie miasto Legionowo, miasto Żory, miasto Lubin. A teraz uzasadnienie, co daje bezpłatna komunikacja. Bezpłatna komunikacja to przede wszystkim ułatwienie życia mieszkańcom, szczególnie tym mieszkającym poza centrum miasta yy, oraz najuboższym, których nie stać na własne auta. Yy, dzięki bezpłatnej komunikacji udowodnione jest, że część, część kierowców przesiada się w komunikację miejską. Yy, a to w przypadku Nowogardu, jak dobrze wiemy, odkorkuje nam miasto, yy, a także będzie miało zapewne wymiar ekologiczny, tak? Czym więcej samochodów, tym więcej spalin, tym bardziej to jest niekorzystne dla nas, dla naszych dzieci. Czym mniej samochodów, odwrotne działanie. W mojej ocenie komunikacja miejska powinna być traktowana też jak edukacja, czyli powinien mieć do niej dostęp każdy. Każdy mieszkaniec Nowogardu. Zrobiłem pewne szacunkowe badania i co się okazuje? Z komunikacji miejskiej najliczniej, w Nowogardzie z komunikacji miejskiej najliczniej korzystają mieszkańcy terenów Radosławia oraz terenów Bema i ulicy Leśnej. Dlatego bardzo bym się tutaj chciał zwrócić do pana radnego Jana Tandeckiego oraz radnego, mam nadzieję, że chwilowo nieobecnego Marcina Wolnego, o poparcie mojego wniosku o to, żebyśmy w Nowogardzie wprowadzili bezpłatną komunikację miejską. Panie Przewodniczący, o to, aby wprowadzić uchwałę w sprawie bezpłatnej komunikacji miejskiej w Nowogardzie, która bardzo łatwo ureguluje nam wszystkie ulgi, wszystkie yy, i, i pozostałe kwestie dotyczące cen biletów yy, dla mieszkańców. Po prostu wszyscy z tej komunikacji będą korzystać bezpłatnie. Dziękuję.
Dziękuję. Chciałem tylko pana radnego poinformować, że zgodnie ze statutem,
Mam wniosek, panie przewodniczący.
zgodnie ze statutem wniosek w sprawie uchwały może złożyć klub radnych lub pięciu radnych co najmniej.
Proszę włączycie.
Takiego wniosku, taki wniosek nie wpłynął.
No wpływa w tym momencie, panie przewodniczący.
Nie, panie radny, panie radny, to nie może być tak, że pan składa wniosek w czasie obrad sesji i ma być przygotowana uchwała, ponieważ takiej uchwały nie ma przed, na, w porządku obrad.
Nie, chyba nie, panie przewodniczący. Proszę, panie przewodniczący.
Wniosek taki przyjmiemy oczywiście i, i, i skierowany zostanie do rozpatrzenia przez burmistrza, ponieważ on jest odpowiedzialny za stan finansów.
Wniosek o autopoprawkę.